Widzowie, nie zwracajcie uwagi na y, dźwięki w tle, jak zwykle.
Ble, ble.
Ym, dziś nagrywamy sobie gierkę y, Geometry Dash.
A ci będzie sens?
Nie wiem, czy ta seria wam się spodoba, czy nie. Mam nadzieję, że wam się spodoba i będziemy przechodzili, y, spróbujemy przejść jakiegoś y, demona zwykłego, wpisujemy i spróbujemy przejść poziom The Nightmare. Nie wiem, czy się uda. Aha. Dawno nie grałem tego poziom.
Jak ta gra się nazywa? Geometry Dash?
Tak. No osiem procent, no dość trudny ten poziom. No jeszcze ten kawałek może aż taki trudny to nie jest, ale następne części to mają być trudniejsze. Tylko poczekajcie, tylko ściszę. Dobra. Y, żeby gry aż tak głośno nie było słychać, żeby na przykład niektórym nie przeszkadzało. jedenaście procent. Wiecie co, spróbujemy inny, bo ten poziom jest troszkę trudny. Spróbujemy Nine Cycles. To jest Hard Demon, może będzie trudno, może nie. Aha, bo tu nie można łaskawać.
Które ty masz?
Ja mam prawdziwą wersję, no ale dobra.
Która to prawdziwa?
No, na tym nie znajdziesz, musisz zapłacić.
Co? Zapłaciłeś?
Hmm?
Co ich pisze original.
Nie zadziała. Jeju, dobra, trudno. Ten poziom jest, no, dość trudny. Za niedługo spróbujemy przejść poziomy jitter klikowe, czyli takie, gdzie trzeba cały czas spamić w jeden guzik. Dobra, w sumie próbujemy. Y, takie poziomy są w miarę trudne.
To?
Nie, bo to jest light. Um, Liter, click.
To masz?
Nie. A tak, tak, to mam. Yy, prze spróbujmy przejść to. A, to jest ten poziom, którego nie umiałem zrobić. Prawie.
A co to jest light?
No, wersja darmowa i tam nie ma większości poziomów.
Wiem, gdzie będzie Geometry Dash za darmo.
Znaczy...
Na ty...
Aptoide, aha. Ja nie polecam z Aptoide, bo Aptoide na większości grach ma wirusa, dlatego ja nie polecam Aptoide, jak już to A C Market, bo to ma mniej wirusów niż Aptoide.
A, a C Market to co to?
Takie coś jak Aptoide, tylko trochę lepsze, bo jest więcej gier.
A Minecraft?
Działa tam.
Tylko dość długo się ładuje. Ja, ja se poczekałem.
A to się instaluje?
Co?
To item.
Hmm, nie.
A na czymś to się robi?
Dobra, nieważne, po odcinku ci powiem i tyle.
A bym zrobił w odcinku.
No, no kolejny, yy, kolejny poziom. Zaraz powiem od kogo. Kurde. Yy, poziom od Atomic, Atomic File Pro. Czyli z tego co wiem, to to jest chyba atomiczne pliki Pro.
Idę spać.
No, mój kolega sobie idzie spać.
Żartowałem.
I żartował.
Nie idę spać, bo nie jestem zmęczony.
Wcale.
Ny, ny, ny.
Ty zawsze musisz się wygłupiać na moich odcinkach.
Y, nie, bo nie jestem hamem.
No to po co się wygłupiasz?
I burokiem jak dredziasty.
No to po co się wygłupiasz?
Ogólnie to mam padakę.
Wiem.
Dum, dum.
Bum, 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 bum. Bum, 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 bum.
Patrz. Może nogę do lodówki.
Bum, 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 bum. Buru, ru, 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 tu, tu, tu. Jeju, no jakby co to był mój kolega, no ale dobra, trudno. Który właśnie zamknął lodówkę nogą. E, teraz będziesz mi tam strzelał jakąś butelką z sokiem pomidorowym, czyli coś, co nie jest dla mnie, bo to jest ble. Teraz nawet nie powiem, co on wyprawia, bo jakbym to wstawił, to by mi z, z, ten y, usunęli film. Chyba chcę stworzyć nowe pomidorki. Nieważne, co on w tym momencie robi.
Wiecie co, jak ten odcinek tak dalej będzie, będzie trwał, to wiecie co, ja chyba przerwę go, bo po dźwiękach, które słyszycie w tle, powinniście wiedzieć, co w tym momencie robi. Z sokiem. Bo on to robi z sokiem.
Nie, to on. Dredziasty to jest cham i burak. Jak będziecie wbijać na kanał Kamuś, to nie patrzcie na dredziastego, bo on jest brzydki.
E, oczywiście e, przez niego mogę dostać demonetyzację za obrażanie innych. Super.
Nie obrażam go, po prostu żeby na niego nie patrzyli, bo to jest debil i cham. I głupek.
A przestaniesz w końcu to mówić?
Może?
Nie może, tylko na pewno. Boże. Jak można z takim czymś, takim czymś pracować? Dobra, kolejny poziom. Przepraszam, że nie mówię wszystkich nazw poziomów, które przechodzę.
Zaraz cię zgłoszę na Robloxie.
No ale po prostu mi się nie chce. A ty myślisz, że Roblox sprawdza zgłoszenia?
Tak. A nie, w sumie, bo Roblox to jest stara gra.
Ja pięćdziesiąt tysięcy razy zgłosiłem mojego kolegę. Jeszcze ani razu go nie zbanował Roblox. Bo Roblox, bo y, twórca Robloxa y, je, y, twórcowi Robloxa się nie chce tego robić, żeby kogoś banować. A szkoda, bo chciałbym pięć ra- już pięć razy chciałem tak, y, chciałem zwakikować mojego znajomego.
Bo twórca Robloxa to jest dupek.
A sam w niego grasz, a sam grasz w Robloxa. A gdyby nie ten twórca Robloxa, to Robloxa by nie było.
Ale, ale chodzi o to, że dupkiem jest, że nie banuje.
A, no to w ten sposób, no, nie będę obrażał.
Ale myślisz, że to prawda.
Mam nadzieję, że demonetyzacji nie dostanę za, przez to, że obrazał dredziarza.
Dredziarz to gówniarz.
No właśnie w ten sposób, czy coś. Kolejny poziom przez... O, update. Przez C, K, G, U, S, W, W, S, G, U, W, N, S.
No. Y, barman nic nie mrozi.
Poziom dość trudny. A skąd ty wziąłeś w ogóle piosenkę Barman nic nie mrozi?
Bo jest taka piosenka Barman wódkę mrozi.
Aha. Yy, jakby co, nie polecam, tak na przyszłość, nie polecam, żebyście pili, palili i takie tam, bo to szkodzi zdrowiu. Ym, bo palenie jest złe.
Nie chodź, nie chodźcie do klubów i, i niech barman wódki wam nie mrozi.
Bo może was zamrozi, tak jak Barley w Brawlu.
Albo ice cream.
Zrobi z was loda, a potem go zje.
Taki, taki on jest dupkiem.
Nie bierz się tego jako podtekst zły, trudno. Wyciąłbym to, ale mi się nie chce.
On nie umie, po prostu ja umiem, ja potrafię.
No to tak umiesz, że nawet nie wiesz, nawet nie wiesz co, nawet nie wiedziałeś, co to opera.
No bo nigdy takie czegoś nie miałem.
A mnie to obchodzi?
Y, y, ludzie, y, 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 nigdy nie załatwiajcie sobie opery, bo ona jest po chińsku.
Właśnie opera jest po polsku.
Po chińsku.
Twoja przeglądarka jest po rusku.
Moja przeglądarka jest, przeglądarka jest po szwedzku.
No właśnie, a sam nie umiesz szwedzkiego, więc po co ją masz?
No bo ta, ta, a to nie mój laptop.
No to pobierz sobie Chroma czy coś, jak ci nie pasuje Opera G X, bo to jest stworzona przeglądarka do na przykład grania w Robloxa czy coś.
Ja tam oglądam YouTube'a. Y, wbijajcie na Hot sixteen Challenge Merganiego, bo Mergani jest zajebisty.
I oczywiście sponsorowanie, czyli prawdopodobnie będzie demonetyzacja. W sumie co za różnica, skoro i tak mam bardzo mało widzów i nie będę zarabiał na tym.
Tak. Ja wiem, jak można włączyć zarabianie.
Yy, polecam... Ja też wiem.
Płatne subskrypcje.
No właśnie. Yy, polecam yy, yy, Samsungi.
Merganiego Hot sixteen. Nie. Hamery, bo one się nie niszczą.
No, ale kamery mają lagi.
Ty masz lagi.
No, odpaliłeś sobie gierkę, tak ci ścinało. Albo w Brawlu otworzyłem skrzynkę, tak zaczęło ścinać. Lepiej kupić Samsunga i dodatkową szybkę, który się nie będzie ścinać, niż Hammera, któremu ciągle będzie się szybka, znaczy nie szybka, tylko którym cały czas się będzie gra. Yy, ten.
A Hammer to jest, kupcie, sponsoruje firmę Huawei, y, a, znaczy nie, y, jabłuszko, jabłuszko najlepsze.
Nie mogę.
Jabłuszko najlepsze. Samsungi najgorsze.
Już to widzę.
Hammery najlepsze. Tak samo jak jabłuszka.
Ale nie ma firmy Jabłuszek. Jabłuszko.
Jest Apple.
Nie. Ale Apple to nadgryzione jabłuszko. <laughs> Dobra, mniejsza.
To wbijajcie na odgryzione jabłuszko. Możecie sobie dorysować jabłuszka. I będziecie...
Kupcie, kupcie sobie Huawei'a, czy tam Samsunga, co chcecie. Nawet Nokia możecie sobie kupić. I, i nakle...
Nokia trzy trzy dziesięć.
No i przyklejcie taśmą klejącą nadgryzione jabłko.
Tak.
No. Ludzie będą wam tak yy, zazdrościć.
Zazdrościć oryginalny telefon.
No, własnoręcznie <laughs> robiony.
Kupcie, wiecie co?
Normalnie iPhony jakoś po upadkach jakoś super dużo nie wytrzymują. A jak weźmiecie tym bardziej Nokię i przyczepicie jabłko nadgryzione, to wtedy będzie niezniszczalne.
Kupcie sobie Nokia trzy trzy dziesięć, trzysta dziesięć.
trzy tysiące trzysta dziesięć. Najlepszy telefon ever.
Tak, niezniszczalny, tak jak Hammer.
No. Jak rzucicie nim o ścianę, to prędzej zrobicie dziurę w, dziurę w ścianie, niż zniszczycie telefon.
Tak. Y, tylko da się rozwalić y, ten piękny telefon Nokia trzy trzy dziesięć. Y, y, czekaj. Przepa przepalając ją na wylot.
Ja widziałem, ja widziałem, ja widziałem, jak typ w ogóle zrobił z Nokii młotek i przebijał gwoździe. A, te, a ta Nokia dalej działała.
Ja widziałem, ja widziałem to samo, ale z Hammerem.
Mhm. No w sumie sama nazwa mówi młotek. Ten odcinek ile już trwa, muszę sprawdzić.
Pięć minut.
No, trzynaście minut, spoko. Mi pasi trzy.
Wbijajcie do mnie, bo ja nagrywam dłuższe odcinki.
Lipo Filipo polecam.
Tak, naj, najle, najlepszy na rynku.
<laughs> Dobra, mniejsza. Nagrywa różne gierki, tak jak Brawl Stars, nagrywał chyba G T A, ale nie jestem pewien.
Nie, Far Cry'a.
Nagrywał, na, nagrywał Far Cry'a yy, i takie inne różne gierki. Chyba koszulki nagrywał, ale tego też nie jestem pewien.
Ro, nie. Robloxa.
Robloxa nagrywał, o właśnie, zapomniałem o najważniejszej grze, która jest na twoim kanale, czyli Roblox.
To jest kanał gamingowy, zaraz będę miał drugi kanał vlogowy.
Ko- kolejnym, yy, kolejny poziom, który prawdopodobnie uda mi się zrobić. Nie, tak mało brakło. Dobra, wiecie co? Albo dobra, nie, nie idę po autoklikera.
Widzowie, jak macie laptopy, to wbijajcie na Opera G X.
Yy, yy, jakby ktoś nie wiedział, to dam wam yy, nazwę opery. Yy,
Najle- najlepsza przeglądarka na rynku googlowskim.
yy, gamingowa przeglądarka yy, specjalna do gier.
Najlep-
Możecie sobie wyłączyć tam reklamy. Możecie sobie zmienić ustawienia, możecie sobie ustawić, żeby wam nie lagowało, kiedy przeglądarka jest włączona.
e, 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 najlepsza na rynku. E, e, kupujcie na YouTubie YouTube Premium, nie będziecie mieli reklam. Reklam, reklam.
Kolejny poziom, na którym trzeba zrobić siedemset skoków, bo go dupa boli.
I ta gra ma padakę.
Turu, tu, turu. Kurde, piętnaście. Nie no, dobra, za trudno. Kolejny poziom.
Za niedługo Minecraft na moim kanale.
Na moim, jak mi się uda, bo na razie jeszcze nie ogarniam niektórych programów do nagrywania na komputerze i spróbuję zrobić tak, żeby widzieć ekran z komputera na telefonie.
Nagrywania.
Ym, spróbuję zrobić tak, że po prostu udostępnię sobie z komputera ekran na telefon i będę na telefonie nagrywał yy, ekran z komputera. Spróbuję tak zrobić. Yy, I jak mi się uda, to po prostu będziecie...
Ja mogę na- nagrywać na telewizorze.
Ja też mogę na tym telewizorze. Mamy nowoczesny telefon, a raczej ta komputer, a raczej telewizor. Na pewno nie ten L G.
L G to najlepsza firma.
No, taka najlepsza, że... No dobra, może jest jedną z lepszych, ale ty masz naj... jeden z starszych modeli. Dobra, trudno.
Ale będę miał Samsunga.
To chyba na, chyba na dziś to koniec tego materiału.
Nie! Nie! Nie, ja chcę...
Więc trzymajcie się cieplutko, subskrybujcie, łapkujcie i cześć.
Nie! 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 Nie!